Cześć kochani, witam Was serdecznie w ulubieńcach miesiąca stycznia. Cześć albo <laughs> ciao, jak kto woli. Link do tej bluzy jest we wcześniejszym vlogu. To jest marka She's Sunday, rozmiar XL. Piękna malinowa, truskawkowa czerwień. Czerwony to jest chyba najrzadziej występujący odcień w mojej szafie, ale tą bluzę zobaczyłam to od pierwszego po prostu wejrzenia wiedziałam, że wróci ze mną do domu. Ale ulubieńcy, mam dzisiaj chwilę, skorzystam z tego, że już mam makijaż, włosy umyte, że za chwilę właśnie musimy wychodzić, coś ogarnąć, ale mówię, dobra, to jeszcze skorzystam i nagram dla Was filmik. Też zaczęłam nagrywać vloga, więc w tym tygodniu myślę, że pojawią się przynajmniej dwa filmiki. Super. Moi drodzy, ulubieńcy miesiąca stycznia. Co prawda stycznia mamy jeszcze taką końcówkę, mam wrażenie, że styczeń trwa 3 miesiące, ale mam kilka produktów, które chciałabym Wam pokazać. Może akurat szukacie nowej maski do włosów, kremu albo korektora, więc może moi ulubieńcy też staną się Waszymi. Także na początek może coś do włosów. Ja dostałam tą maskę od Ani, chyba jakoś w grudniu, jak się na Mikołaja widziałyśmy, tak kojarzę. Ja może też pamiętacie, mam z tej serii odżywkę i odżywka też jest bardzo fajna, no ale maska, którą trzymam na włosach przez 2-3 minuty, naprawdę daje fenomenalne rezultaty. Włosy są takie właśnie miękkie, błyszczące, sypkie. Bardzo mi się fajnie ta maska sprawdza. W włosach rozjaśnionych na takie to nawilżenie jest mega, mega ważne. Tutaj zużycie, to myślę, że już gdzieś, nie wiem, jakaś jest 1/3. Pachnie miodowo, ale o wiele subtelniej w porównaniu do odżywki. Ja myślałam, że będzie maska bardziej zapachowa, ale jestem z tego produktu bardzo, bardzo zadowolona, więc jeśli szukacie jakiejś nowej maski drogeryjnej, to tą Wam mogę serdecznie, serdecznie polecić. Okres zimowy w ostatnim czasie <laughs> myślę, że jak u większości z nas, może ktoś mieszka w Australii. Marta, pozdrawiam, jeśli oglądasz, bo zazdroszczę, jak oglądam Twoje story, ale większość z nas, myślę, tutaj może teraz gdzieś się tutaj boryka z problemem przesuszonej skóry na dłoniach lub jeśli macie właśnie jakąś egzemę czy problemy, taką naprawdę problematyczną skórę, to ja Wam przypomnę o ogromnym ulubieńcu i to jest krem, który kupicie w Holland and Barrett. Jego chyba nigdzie indziej dostać nie można, chociaż na Amazonie nie sprawdzałam, ale jest ogólnie krem oliwkowy, który fenomenalnie nawilża skórę. Ja miałam, może pamiętacie, kiedyś bardzo duże problemy ze skórą na dłoniach. Przesuszenia, rany, jakieś takie pękające, białe, jakieś takie wodniste krostki. No po prostu miałam masakrę na dłoniach, a ten krem już po prostu od pierwszej aplikacji łagodził, koił, uspokajał i naprawdę sobie rewelacyjnie poradził. Ostatnio właśnie zauważyłam, że mam znowu gdzieś tam trochę taką przesuszoną tą skórę, bo pewnie wyszłam gdzieś z mokrymi, nie do końca wysuszonymi rękami na zewnątrz, gdzieś mi tam, wiecie, przewiało i od wiatru ta skóra zrobiła się taka po prostu mega szorstka, nieprzyjemna, ale to jedna aplikacja i po prostu po sprawie. Także przypominam, rewelacyjny produkt, naturalny z oliwą z oliwek. No, tu jest właśnie informacja, że dla osób, które Mają zniszczone ręce przez egzemę, są suche, drapiąca skóra, z łuszczycą i ogólnie problemami dermatologicznymi. Także bardzo, bardzo dobry produkt. Tak patrzę, czy się nagrywa, czy wszystko widać, czy jest ok. Jest ok. Krem do twarzy. Ogromny, ogromny ulubieniec. Jak to w tym filmiku. Powinny być tylko takie produkty. Janda. Ja kupiłam ten krem, jak byłam właśnie z dziewczynami na wyjeździe w Warszawie w październiku, w listopadzie. To krem marki Janda, krem na dzień dobry, 60+, siła nici kosmetycznych. I on ma takie opakowanie ciemnofioletowe, ale kartonik ma taki ciemno-czerwony. Powiem Wam, że to jest mój krem numer 2, jeśli chodzi o wszystkie kremy w życiu, jakie używałam. Gdzieś na jakiejś promocji chyba coś około 50 zł on kosztował. Pachnie jak takie kremy z lat 90., co akurat mi nie przeszkadza, ten zapach mi się bardzo podoba. Krem jest niesamowicie gęsty, treściwy, szybko się wchłania, nie trzeba go jakoś dużo, dużo nakładać. Jest fenomenalny pod makijaż, przez cały dzień ja czuję to świetne nawilżenie. Wieczorem czasem sobie daję Kiehl'sa i dodatkowo jeszcze ten krem po prostu rano buzia bouncy, wiecie, jak po prostu tutaj jędrna, sprężysta, elastyczna, wszystko, wszystko, wszystko na tak, wszystko na plus. Mój krem życia, krem numer 1 to jest na pewno krem marki Tatcha, Dewy Creme Skin, ten taki fioletowy, tylko on kosztuje około 50-70 funtów, gdzieś coś, taka jest cena. I ten jest, powiedziałabym, że Tatcha dla mnie jest taka 10 na 10, to Janda jest taka 9,5 na 10. Również bardzo dobry krem, więc jeśli próbowałyście Tatchę, to myślę, że Janda też Wam się sprawdzi. Ja nie patrzę, że to jest 60+. Ja chciałam krem właśnie taki mocno nawilżający, fajny pod makijaż i on jest naprawdę fenomenalny. Widziałam go też na jakichś takich polskich drogeriach internetowych w UK, że on też jest dostępny, więc nie trzeba specjalnie do Polski jechać, żeby go sobie ściągnąć. Jestem też bardzo ciekawa kremu może na noc, kremu pod oczy. Ogólnie z Jandy, jak byłam w Polsce, to widziałam, że mają trochę tych produktów, no ale też nie miałam ostatnio pojemności, miałam też bagażu głównego, żeby sobie zabrać. Już gdybym wiedziała, że tak naprawdę pani chyba, gdzie to leciałam, w Wizarze, stwierdzi, że te 2 centymetry w mojej walizce, którą wcześniej zawsze leciałam, jednak jest za dużo, muszę dopłacić tam 260 zł, żeby bagaż nalać, to gdybym wiedziała, to bym w tej cenie sobie pewnie wzięła duży i napakowała 10 kremów. No ale po prostu sprawdzajcie wymiary, bo nagle się okaże, że przy 10. locie wasza walizka jest tyle za duża. I no co? Kłócić się nie można, bo ona do samolotu nie wejdziecie. Także grzecznie powiedziałam, no faktycznie minimalnie odstaje, ale zawsze do luku, zawsze tam do góry wchodził. No ale okej. I teraz mam jeszcze na koniec 4 produkty makijażowe. Odgrzebane, kotlet, nie odgrzebane, Odgrzane kotlety, coś nowego, coś co nie wiem nawet czy widzieliście, więc może zacznę od największej nowości i myślę, że to nikogo nie zdziwię, że korektor marki Kosas w odcieniu 1.5C jest w ulubieńcach tutaj, w ulubieńcach stycznia, ponieważ to była miłość od pierwszego użycia. Ja już pod palcami czułam, że to będzie świetny temat. Kremowy, kryjący, rozgrzany palec i wklepany wygląda najlepiej. Gąbką czy pędzlem to już nie, więc nie oceniajcie, póki nie nałożycie go palcami. Wykończenie podobne jak Glossier, ale myślę, że z większym kryciem. W ciągu dnia nie zbiera się gdzieś, nie podkreśla jakichś zmarszczek, których nawet nie mamy, nie wygląda sucho na skórze, to skóra nie jest obciążona. No taki mój ideał, taki powiedziałabym 9,5 na 10, bo może znajdę jeszcze coś lepszego. Bardzo, bardzo mi się fajnie sprawdzi, więc jeśli może gdzieś w podkładach, w korektorach wcześniej miałyście takie same odcienie jak ja, to ten być może też będzie dla Was, ale to mówię być może, bo tam naprawdę tych kolorów jest sporo. Ja kojarzyłam ten korektor z TikToka, bo tam kiedyś Hailey Bieber go pokazywała i właśnie niewielką ilość nakładała i wklepywała sobie tylko palcem. I też myślę, że ta technika jest najlepsza, najkorzystniejsza, także fenomenalny, przepięknie wygląda, bardzo mi się podoba ta okolica pod oczami i też widziałam takie nieraz filmiki, że dziewczyny w ciągu dnia brały sobie gdzieś jakąś jeszcze kropkę, doklepały, jeśli chciały sobie, nie wiem, trochę rozjaśnić makijaż albo dokładały czegoś mocniejszego, wiecie, day to night, to naprawdę on mi się fenomenalnie sprawdził. Aż jestem jeszcze bardziej ciekawa tej marki, bo jeśli mają podkłady, mówię, nie wiem, nie znam asortymentu, to może jakiś podkład od nich też używałyście i macie jakąś opinię, chciałobyście się ze mną nią podzielić, będę bardzo, bardzo wdzięczna. Następnie podkład, który mam teraz też na buzi, to jest Bell Illumi w odcieniu 02, 03 używam, kiedy mam samoopalacz, albo kiedy samoopalacz mi schodzi, to mieszam sobie dwójkę z trójką. Biedronka 12-15 zł, podkład z takim lekkim kryciem, takim naturalnym, lekko właśnie glow wykończeniem. Mam go też teraz na buzi przypudrowanym pudrem od Charlotte Tilbury, tym prasowanym i uwielbiam ten efekt. Uwielbiam, bardzo mi się ten efekt podoba i od godziny, jak teraz jest 12, do końca dnia ten make-up tak będzie wyglądał, czyli ładnie, świeżo, ale nie tak jak KFC, bo ostatnio Wam pokazywałam ten puder, nie wiem, gdzie go teraz dam, od marki Hourglass Vanish. To też były komentarze, że Wam się ta skóra podoba, że to fajnie wygląda. No dla mnie na żywo za szybko się wyświecał i po prostu, no to nie jest efekt dla mnie. Jednak zostaję przy Charlotte, ale dalej jestem otwarta na przetestowanie czegoś nowego, także może sobie coś kupię, jak będę w Bootsie, może nie wiem, z Seventeen jakiś nawet puder przetestuję, nie wiem, no zobaczymy. Mam ochotę, ostatnio Wam o tym wspominałam we vlogu, że mam ochotę znowu na jakieś takie testy kosmetyków, no po prostu mam więcej czasu, <laughs> więc skorzystajmy z niego wszyscy. Więc podkład, do którego znowu wracam. Teraz Kasia też właśnie z Polsce powiedziała, że jeszcze jedno opakowanie mi kupi. Mam też trójkę na zapasie i powiem Wam, że naprawdę go bardzo, bardzo lubię. Nieraz widziałam jakieś takie filmiki z porównaniem tego podkładu do innych droższych i ten Bell wypadał o wiele korzystniej. Także jeśli nie próbowałyście jeszcze, szukacie czegoś takiego właśnie naturalnego, to to jest propozycja dla Was. Dużo nie stracicie, nawet jeśli Wam się nie sprawdzi, to myślę, że można go też mieszać po prostu z innymi podkładami. Gdybyście chciały jakimś bardziej kryjącym podkładom dać trochę lekkości i świeżości, no to tak też można wykorzystać produkty, które niekoniecznie Wam się podobają solo. Kontur. Kontur z Elfa. Czy ja go kiedyś pokazywałam na kanale? Tutaj zużycie już jest nawet widoczne, bo jeśli bym go tak ścisnęła, teraz pewnie będę miała zaraz ten, ale on już naprawdę, no trochę już mi z niego zeszło. Może odcień w ogóle pokażę. O, piękny, typowy, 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 gdzie to jest? Gdzie ten fokus? Ja nie patrzę się tak w podgląd często, a później widzę ten fokus gdzieś z tyłu. Piękny, typowy odcień właśnie konturu, czyli chłodny, ale nie jakiś taki siny. Mam go też teraz na policzkach i na to mam jeszcze róż, nie dokładałam żadnego innego produktu. Cena regularna chyba coś około 9 funtów. Przy blendowaniu ten odcień się... Czekajcie, tu jest, ok. Przy blendowaniu ten odcień się nie zmienia, bo nieraz tak, że nakładamy... Czekajcie, za mocno. Nieraz tak, że nakładamy produkt i tylko kiedy się go ruszy, to on nagle zaczyna zmieniać ten, gdzieś ten podton. A tutaj tak nie jest. Mamy 10 ml, czyli wcale nie jest go aż tak mało. Odcień Fair Light, także bardzo, bardzo Wam polecam. No i drogeryjny w rozsądnej cenie. I na pewno jest taka bardziej plastyczna i na więcej czasu z zabawą dająca Wam formuła niż na przykład Charlotte Tilbury te contours, te takie, wiecie, te też takie tubki, bo tam Charlotta po chwili zastyga i jeszcze na niektórych podkładach, jeśli miało się coś bardziej zastygającego i matującego i na to dało się Charlotte, to już po prostu były trzy kropki nie do rozblendowania, <laughs> a zrobiły ci sobie całą buzię, zaczęły blendować powoli, no to już trzeba było to zmywać. A tutaj jeszcze też czas na zabawę, także bardzo fajny produkt. No i coś, do czego wróciłam, bo już nieraz ten tusz używałam, ale zrobiłam sobie właśnie taki mały zapas. Miałam ostatnio chyba ten Variette, ale już go wykończyłam. Jedyny jakby minus tych tuszy z marki Eveline jest dla mnie taki, że ono już tak dla mnie maks do 2 miesięcy i już robią się suche. Ja czuję, że tam ten produkt jest, tam próbuję, wiecie, w ciepłej wodzie czy coś, ale też niestety nie mi się chce to robić. Po prostu taka żywotność ich w mojej toaletce to jest maks 2 miesiące, a na przykład L'Oreal Telescopic, no to po prostu do końca, po prostu czuję, że tam już nic nie ma, tam jest sucho, a jeszcze mogę się domalować. Ale, moi drodzy Państwo, wróciłam do czego? Nie do bronzera, nie do podkładu, do maskary. Volume Celebrities Mascara, 9 ml, nie wiem, czy ona jest brązowym odcieniem, na pewno Variette jest też brązowa, ale tutaj mamy taką silikonową szczoteczkę w kształcie takiej ósemeczki, takiej choineczki. I ja Wam teraz pokażę z bliska.
Podejdę do Was, pokażę Wam moje rzęsy. I na moich rzęsach nie mam żadnej doczepianej kępki, bo ja normalnie sobie lubię tak kępki na zewnętrznym, ale tym tuszem, ja lubię nim tak właśnie tak, jak nakładam, to sobie lubię tak właśnie mega, tak aby na zewnątrz tuszować te rzęsy. Wyciągam sobie jeszcze ten zewnętrzny kącik i jak aplikuję, to po prostu cały czas sobie tak kręcę tą szczoteczką, żeby jeszcze bardziej wyciągnąć rzęsy i nałożyć więcej produktu. Także, dobra, może trochę się przybliżę, trochę przyzumuję. Okej, zobaczcie. Mam też kreskę zrobioną oczywiście. Dobra, postaram się popatrzeć w miarę na wprost w obiektyw. Ok, bliżej już chyba nie będzie. Fokus na oczko. O, nie mam kępek. Nie mam kępek. O, chyba nawet nie, widać czy nie widać, że nie mam. No można, mogę tym tuszem uzyskać taki efekt, że nie potrzebuję tej kępki. Ja swoje rzęsy też mam no dosyć dobre, tak? Mam długie, mam cienkie, ale długie rzęsy. To samo jak włosy. Mam dużo włosów, jak nie, jak z włosami na głowie, że mam dużo, ale cienkich. Mam gęst? Nie. Mam gęste, ale cienkie. Tak samo rzęsy na tutaj, że nie mam jakichś, wiecie, nie wiadomo jakich rzęs, bo kiedy nie mam wytuszowanych, no to no nie wyglądam zbyt zdrowo i zbyt świeżo, ale z tym tuszem naprawdę efekt jest taki, że ja teraz mówię, kurde, no w sumie już parę razy jak się nie malowałam, to mówię, nie potrzebuję już kępek. Także bardzo, bardzo mi się ten efekt podoba i też, nie wiem, 20 zł, coś takiego plus minus. I też nie wiem, czy ta konkretna maskara, ale chyba ogólnie Eveline też jest dostępna marka na Just My Look, ale na Amazonie też pewnie można tą maskarę kupić, także jeśli szukacie takiego efektu wydłużenia, rozdzielenia ładnego rzęs w rozsądnej cenie, no to tą maskarę Wam mogę polecić. Będę w Polsce, nie wiem kiedy będę, ale jak będę, to na pewno sobie kupię ponownie, przynajmniej nie wiem, z dwa opakowania i wsadzę do szuflady, bo bardzo mi się podoba, jaki efekt końcowy ta maskara na moich rzęsach daje. No i kochani, z mojej strony to wszystko. No, 15-16 minut myślę, że okej, tak sobie, nie wiem, akurat się może malujecie. Dajcie mi znać, jak macie ochotę, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, co robiłyście podczas oglądania ulubieńców stycznia. Czy też się malowałyście, czy piłyście kawkę, czy po prostu sobie usiadłyśmy razem i tutaj tak, wiecie, tak oglądałyście faktycznie. Jestem ciekawa. Z mojej strony to wszystko. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na vloga już za kilka dni, bo już dzisiaj za rano też zaczęłam nagrywać. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Ciało. <laughs> Pa, pa.